Dzisiaj 19 marca, więc uroczystość świętego Józefa. Chcemy porozmawiać dzisiaj o świętej pamięci księdza arcybiskupie Józefie Życińskim. Takie wspomnienia z okazji imienin. Kłania się Państwu ksiądz Alfred Wierzbicki. Ze mną w studiu są siostra Cecylia ze Zgromadzenia Sióstr Białych Misjonarek Afryki i pani Marta Jachowicz, wieloletnia korespondentka Katolickiej Agencji Informacyjnej w Lublinie, a także uczestniczka duszpasterstwa młodzieży w Lublinie. Wiem, że siostra krótko przed tą niespodziewaną śmiercią księdza arcybiskupa z nim spotkała się i chodziło wtedy o Afrykę, o misję w Afryce.
Tak, zapamiętałam księdza arcybiskupa Józefa jako przyjaciela Afryki, ale też ogromnego przyjaciela misji, misjonarzy. I wiemy, że ostatnia niedziela stycznia to jest Światowy Dzień Walki z Trądem. I zorganizowały się zgromadzenia misyjne, które są na terenie naszej archidiecezji i na terenie Lublina, i poprosiliśmy o spotkanie z księdzem arcybiskupem. Byliśmy niesamowicie zaskoczeni, że tak szybko nam to spotkanie udało się zorganizować. Nie musieliśmy wiele czekać i po świętach przed Nowym Rokiem ja i jeden misjonarz od ojców werbistów i ojciec kapucyn poszliśmy właśnie do księdza arcybiskupa i przedstawiliśmy, że na świecie są ludzie chorzy na trąd i my wraz z wiernymi naszej archidiecezji pragniemy zorganizować Światowy Dzień Walki z Trądem. Te dni już były organizowane, ale chcieliśmy poinformować księdza arcybiskupa i poprosić o błogosławieństwo.
I ksiądz arcybiskup uczestniczył w tym dniu?
Ksiądz arcybiskup wyraził nam zgodę i powiedział, że pobłogosławił i prosił, żebyśmy właśnie robili tyle, ile możemy. On daje nam błogosławieństwo i powiedział, a gdyby siostra miała jakiekolwiek kłopoty, to proszę mnie poinformować, a ja zrobię wszystko, co będzie w mojej mocy, żeby ta zbiórka się odbyła, żeby wszyscy, którzy Pragną wesprzeć właśnie dzieło pomocy ludziom chorym na trąd, właśnie wspierali. I rozstaliśmy się, wtedy zbieraliśmy na ośrodek Puri w Indiach, w którym pracował wcześniej ojciec werbista Marian Żelazko. Więc też przedstawiliśmy cały ten ośrodek i cieszyliśmy się niesamowicie, że ksiądz biskup był zainteresowany, właśnie pytał, co jeszcze we wspólnocie słychać. I jeżeli dobrze pamiętam, to później miał wyjazd za granicę.
Tak, to był właśnie ten wyjazd, z którego już nie wrócił do Lublina. A pani Marta wielokrotnie spotykała się przy okazji robienia korespondencji do KAI. Ksiądz arcybiskup na pewno nie unikał mediów, jak pamiętamy, ale właśnie prosiłbym o jakieś wspomnienia, może nawet wspomnienia dotyczące pierwszych spotkań, ponieważ one są chyba najbardziej charakterystyczne. Przy pierwszym spotkaniu spotykamy człowieka i od razu jakoś jakby nam się odsłania w całej swojej takiej całości.
Na pewno ksiądz arcybiskup bardzo dobrze rozumiał rolę mediów, ich znaczenie jako narzędzia, dzięki któremu Kościół może być lepiej obecny w życiu osób, które czasami są daleko od Kościoła. I też zawsze podziwiałam jego odwagę, kiedy naprawdę nie wahał się w sprawach trudnych, kontrowersyjnych, ale ważnych, zawsze ważnych, z jakiegoś powodu zabierać głosu. To był głos zawsze słuchany z dużą uwagą.
Tak.
I ja jako korespondent wiedziałam, że kiedy pójdę na jakąś mszę świętą, którą będzie odprawiał ksiądz arcybiskup, albo na spotkanie, albo na konferencję, wiadomo, że było bardzo dużo takich jego aktywności, wiedziałam, że zawsze powie coś takiego, co będzie warto przekazać naszym odbiorcom. I rzeczywiście nie zdarzało mi się, żebym się zawiodła. Mam jeszcze naprawdę duże archiwum tych wypowiedzi. To są rzeczy, do których warto wracać. Część z nich oczywiście bardzo aktualna, bieżąca, związana z tamtym czasem, ale też wiele takich wypowiedzi głębszych, które są warte przypomnienia także i teraz.
To może warto byłoby kiedyś zrobić taką publikację. Nie myślała Pani o tym?
Kto wie. Korespondencje mają to do siebie, że czasami są właśnie bardzo bieżące, ale myślę tak związane z dniem, związane z wydarzeniami, które się akurat dzieją, ale myślę, że w tym materiale można byłoby poszukać, poszperać i odkryć jeszcze jakąś taką twarz, której może do końca nie znamy, księdza arcybiskupa.
Tak, okazjonalne, tak. Tak, z wydarzeniami, tak.
Zresztą takie publikacje się ukazują cały czas, teraz niedawno, prawda, kolejna nowa książka z rekolekcjami.
Tak. Nowa książka, o której może dwa zdania powiem, mianowicie jest to cykl rekolekcji wygłoszonych do sióstr
Mhm.
właśnie, tak, służebniczek, tak.
Służebniczek do misji. Mhm.
To te same siostry, które także w jego domu były, niezapomniana siostra Scholastyka choćby.
Mhm.
Tak, każdy, kto się przewinął bodaj raz w domu arcybiskupa, to natknął się na siostrę Scholastykę. A ten ważny właśnie odcinek także kontaktów pani z księdzem arcybiskupem to było duszpasterstwo młodzieży.
Mhm.
Ja sam wiem, bo dość blisko to obserwowałem, jak bardzo arcybiskup stawiał na duszpasterstwo młodzieży. Zresztą przypominam sobie kiedyś spotkanie z księżmi dziekanami, na którym powiedział, że w duszpasterstwie nie ma rzeczy ważniejszej niż właśnie duszpasterstwo młodzieży.
Mhm.
Nie dla wszystkich to było tak bardzo oczywiste.
Tak, ja tutaj muszę potwierdzić też to, co siostra Cecylia powiedziała o tej otwartości księdza arcybiskupa, że się zainteresował. On się naprawdę interesował sprawami, z którymi się do niego zwracano. I to duszpasterstwo lubelskie, zwłaszcza związane z Kościołem Ducha Świętego na krakowskim Przedmieściu, tam rodziły się bardzo różne inicjatywy, także i z misjami związane, ale też z pomocą osobom wykluczonym w jakiś sposób.
Tak.
I ksiądz arcybiskup zawsze był blisko tych spraw. Wspierał wolontariuszy, chociażby przy okazji Światowego Dnia Wolontariuszy, który jest w grudniu, odprawiał msze święte.
Tak, w ogóle idea wolontariatu chyba nie była znana w Lublinie przed przyjściem arcybiskupa Życińskiego.
Tak, dokładnie, to się nawet można powiedzieć, że zbiegło, dlatego że w Centrum Wolontariatu, które jest powiedzmy taką najbardziej prężną organizacją w tym momencie, powstało w 1999 roku i też poprzedziło je spotkanie ze Stasiem Gawrońskim, takim pionierem wolontariatu we Włoszech, ale ksiądz arcybiskup od początku wspierał te działania, był na bieżąco, wiedział, co się dzieje.
Tak, tak, tak.
A przy tym no właśnie był bardzo otwarty też na młodych ludzi, tak w taki ludzki sposób, nie stwarzał dystansu.
I miał czas jeszcze, nie? Dla wolontariuszy.
Tak.
Pamiętam wyjazd wolontariuszy do Afryki.
Mhm.
I wolontariusze byli zaproszeni na mszę świętą.
Tak, ja też przypominam sobie właśnie wyjazd wolontariuszy.
Tak.
Tak, to proszę przypomnieć właśnie, siostro Cecylio.
To akurat, jak Marta tutaj powiedziała właśnie, że był otwarty dla wolontariatu. Po raz pierwszy wolontariusze wyjeżdżali do Afryki, tylko nie pamiętam, w którym to był roku. Wyjeżdżały 3 osoby do Tanzanii i właśnie ksiądz arcybiskup zaprosił wolontariuszy, żeby przyszli do niego na poranną mszę świętą do kaplicy i w czasie mszy świętej udzielił błogosławieństwa, dał im krzyże, pobłogosławił i oczywiście też mówił, że czeka, że kiedy później przyjadą na wieści z Afryki. Więc Człowiek, który tak mocno był zapracowany, tak wiele miał obowiązków, znalazł czas właśnie też na to, żeby razem modlić się w intencji właśnie tej młodzieży, która wyjeżdżała, ale też tak otwarty właśnie na wolontariat.
Tak, spotykał się także z innymi grupami młodych ludzi. Ja pamiętam takie spotkanie w czasie którychś
Powiedziałbym, że wrażliwości i wyczulenia na problemy, które dla się albo konieczne, bo się wydarzają, albo trudne do rozwiązania.
Tak, tak.
Natomiast arcybiskup no, nie wahał się tych problemów podejmować i też widział priorytety. Ja pamiętam taki opłatek kulowski, co roku jest opłatek na KUL-u przed Bożym Narodzeniem i akurat był rok, w którym arcybiskupa nie było na opłatku, ponieważ pojechał do strajkujących pielęgniarek. Miał wrócić, ale ponieważ tam była sytuacja tak napięta, że przyjechał, kiedy już wszyscy się rozchodzili z opłatka, ale wtedy jeszcze, no, jak arcybiskup wszedł do auli, to ta niewielka grupa ludzi, która pozostała, otoczyła go i mieliśmy bezpośrednią właśnie relację, tak, także
Relacje tych wydarzeń.
więc takie rzeczy na pewno warto przypominać o arcybiskupie. Ja sam widziałem go niecały tydzień, ostatni raz przed jego śmiercią i to też jest bardzo charakterystyczne dla niego, że myślał do przodu, przynajmniej kilka miesięcy, czy nawet z wyprzedzeniem ponad roku. Zaprosił mnie wtedy, to było dokładnie w przeddzień swojego wyjazdu do Rzymu w sprawie Kongresu Kultury Chrześcijańskiej. Przedstawił mi już zarys programu i prosił o wymyślenie hasła, tytułu, ponieważ udało mi się jakoś wymyśleć hasło poprzedniego kongresu, więc uważał, że to zrobię i na ten kolejny kongres. Ja byłem nieco zakłopotany, no i mówi, masz trochę czasu do mojego przyjazdu. Mieliśmy się spotkać po jego
Powrocie.
właśnie powrocie, ale też taka historia, która wydaje mi się jakoś też no, symboliczna, ponieważ ostatnie spotkanie jakoś urasta też do rangi pewnego symbolu. Ja no, bardzo często się z nim spotykałem w seminarium na KUL-u, także na różnych imprezach, że tak powiem, w dziedzinie kultury, w których współpracowaliśmy. Natomiast wtedy ta rozmowa dotyczyła po pierwsze Kongresu Kultury. Już w zasadzie ja miałem odchodzić i zapytał mnie, a którą z książek byś nagrodził nagrodą Tischnera? I pokazał mi listę. I ja wskazałem, mówię, że to jest bardzo ciekawa książka, bo ją akurat niedawno czytałem, Ireneusza Ziemińskiego, Metafizyka śmierci. Arcybiskup mówi, a ja nie znam tego.
A on mi pokazał listę, właśnie książek nie było na stole. I sekretarz ksiądz Tomasz Adamczyk pobiegł i przyniósł tę książkę. Arcybiskup zaczął ją przeglądać i rzeczywiście zainteresował się tą książką, po czym już na pożegnanie wziął ją pod rękę i to mi się wydało takie śmieszne, bo to jest dość opasły tom. Mówię, że księże arcybiskupie, ale przydałaby się jeszcze pod drugą rękę inna książka pod tytułem Metafizyka Zmartwychwstania. Arcybiskup roześmiał się i mówi, ale kto ją napisze? I to są ostatnie słowa naszej rozmowy. Wtedy oczywiście nikt z nas, ani on, ani ja nie wiedzieliśmy, że to jest ostatnia rozmowa, która dotyczyła śmierci i zmartwychwstania.
Zmartwychwstania.
Trochę w takim żartobliwym tonie, ale właśnie te słowa wypowiadane no, poprzez raczej no, żart, bo mnie to rzeczywiście rozśmieszyło, że arcybiskup z tą książką od razu odszedł od stołu, bo wiem, że chciał ją przejrzeć, że chciał ją czytać. Taki był arcybiskup, że jak ktoś coś mu powiedział, to on od razu to sprawdzał i chciał mieć także swój sąd i pewnie no, czytał tego Ziemińskiego przed swoją własną śmiercią. No ale rzeczywiście ten drugi tom, wierzymy, że teraz pisze właśnie metafizyki zmartwychwstania, ale też powiedziałbym jakiejś metafizyki swojej obecności wśród nas, bo zostawił nie tylko wspomnienia, ale zostawił także no, jakieś ważne inicjatywy, ważne dzieła.
Tak, o zmartwychwstaniu.
I tak jak po śmierci Jana Pawła II mówiono, że no wszyscy, zwłaszcza młodzi, którzy się z nim zetknęli, że to jest pokolenie Jana Pawła II. Sądzę, że można też mówić i w Lublinie, że są młodzi ludzie, którzy już dziś są może mniej młodzi, bo młodzi mają to do siebie, że dojrzewają, dorastają, ale to jest pokolenie Jana Pawła II.
Dorastają. Arcybiskupa Życińskiego.
Przepraszam, arcybiskupa Życińskiego.
Arcybiskupa
Tak.
O,
Życińskiego.
Mhm.
świetnie, że mnie pani poprawiła, bo właśnie ta...
Ale tutaj nie ma konfliktu, prawda, <laughs> między Janem Pawłem II a arcybiskupem Życińskim przecież.
Nie ma konfliktu, tak. Tak, to jest to samo pokolenie.
Tak.
Tak, zresztą też i w mojej pamięci teraz odżywają te dni zaraz po śmierci Jana Pawła II i udział arcybiskupa Życińskiego. I wtedy też wydarzyło się coś niesłychanego. Ja myślę, że takiej liturgii nigdzie nie było, ponieważ wtedy także byli uchodźcy z Czeczenii, którymi właśnie jakoś tam no, wolontariat się zajmował i oni odśpiewali fragment Koranu dla uczczenia Jana Pawła II.
Tak. Tak, tak. Mhm.
We mszy świętej celebrowanej przed zamkiem, na placu zamkowym.
Tak, tak, tak.
Ta liturgia rzeczywiście była wyjątkowa i ze względu na Jana Pawła II, którego opłakiwaliśmy, ale też wtedy taki no, głos braci muzułmanów.
Mhm.
Tak.
Zresztą właśnie ksiądz arcybiskup także i uchodźcami się zajmował właśnie poprzez wolontariuszy, ponieważ właśnie wolontariat jeden z działów zajmuje się uchodźcami i także spotykał się z jakąś grupą tych osób, to głównie właśnie Czeczenów w
Tak.
Ja chciałabym jeszcze się też podzielić takim moim doświadczeniem, jak kiedyś na spotkaniu w katedrze, na spotkaniu młodzieży, jeden Afrykańczyk koło mnie usiadł i siedzieliśmy gdzieś tam w pierwszych ławkach.
Lublinie. Mhm.
I kiedy kapłani szli do ołtarza, też na końcu szedł ksiądz arcybiskup, tak podszedł do nas i widział tego Afrykańczyka, który siedział obok mnie i mówi, swój swojego zawsze znajdzie.
Znajdzie, tak, tak, to cały arcybiskup Józef, tak.
I tak pomyślałam sobie, ja jako misjonarka Afryki właśnie jestem jedyna w katedrze, która miała kontakt gdzieś tam z Afryką i rzeczywiście ten Afrykańczyk, nie wiedząc o tym, kim jestem, siada obok mnie i oczywiście taka ogromna spostrzegawczość księdza arcybiskupa, on od razu to widział i jeszcze
Tak. Tak. On błyskawicznie
Skomentował. Mhm.
skomentował, tak.
rozpoznawał właśnie kogoś obcego i chciał od razu okazać mu
Tak, miał wyczyn.
Mhm.
życzliwość, zainteresowanie, powitać.
Tak.
Ja też pamiętam, że kiedyś w Wielkim Tygodniu byli jacyś Afrykańczycy na przedpołudniowych modlitwach i nawet chyba nachylił się do mnie, nie wiesz, kto to jest.
Tak. Jest.
I zaraz po skończonej liturgii on sam do nich właśnie pobiegł, zanim jeszcze wyszli z kościoła, żeby dowiedzieć się, skąd przybyli, dlaczego są w Lublinie, a później już na następnej liturgii o nich opowiadał.
Podszedł. Mhm.
Tak, to też, przepraszam, wiele osób zwracało uwagę na to, że ksiądz arcybiskup najpierw pytał, kto kim jest, czym się
Tak. Tak.
Tak.
zajmuje, ale potem pamiętał o tym
Tak.
Tak.
i przy kolejnym spotkaniu potrafił nawiązać, zapytać o kogoś z rodziny, jak tam zdrowie. Także to było takie bardzo miłe i świadczyło o świetnej pamięci do osób i o zainteresowaniu
Tak.
Możemy się tego uczyć, nie?
osobą.
Tak.
Tak.
Właśnie my, ludzie żyjący właśnie w tych czasach,